A więc witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry na tym kanale dzisiaj. Bobox. Jak to się nazywało? Trespasser, tak? Trespasser, tak jest.
Ja.
No, jest ze mną kucykowe wino V2. Bo hasła nie ma.
To jest coś w stylu, kurde, that's not my neighbor.
I mamy zadanie pójść sobie tutaj i zaczynamy. Także DJ 3, 4, wchodzimy.
No. Okej, dobra.
Dobra, o co chodzi? Night...
Generator.
No, tu są trzy noce aż? Co ty za horror odpaliłeś? Ja się boję.
To nie jest horror.
To jest horror, widziałem, kurna. Widziałem screen.
To prawda. To nie jest horror. Póki, kurde, nie wpuścisz nic, to w ogóle nie jest horrorem.
Dobra, czyli nie wpuszczamy nikogo, rozumiem.
Znaczy musimy wpuścić ludzi.
Kurwa. Dobra, nie mogę skakać. Team Revive. O, mogę cię zrevive'ować w razie co, okej. A mamy czym się bronić? Nie, okej.
Nazywa się bycie tchórzem.
Dobra, no to jak bycie tchórzem, to powinniśmy mieć pistolet i strzelać do każdego.
Nie, patrz.
Co?
Patrz, chodź. Nazywa się bycie tchórzem.
<laughs> Ja też chcę. Ale nie mogę.
Jedno miejsce, sorry.
No nie. Dobra, line status available. Dobra, odbieram telefon.
A i tu są kamery.
You've reached the Center for Anomaly Control. Anomalies detected, zero anomalies. O Jezu, to jest to, anomalies. <clears throat> Jezu. Dobra, czekaj, bo mi się tutaj, objective mi się zasłania tutaj. I guess I understand, I think. Dobra, które drzwi mamy? O, tu też jest ten, dobra.
Tu masz na mapie.
O, te mamy pilnować, tak? Okej, rozumiem.
Ta. Jedno jest otwarte, ja idę tam biegnąć już.
Dobra, to ja. Dzień dobry. I ja mogę go przepytać, czy mam po prostu tak otworzyć mu drzwi?
Jak co?
Nie rozumiem.
Jeżeli jest okej, to go wpuszczaj, nie?
No dobra, no to jest taki dziwną ma mimikę, taki jakiś nijaki, ale go wpuszczę, zaryzykuję. Znaczy,
Nie no, spoko jest. Nic nie ma dziwnego.
oby.
W ogóle jesteś bez ubrań.
Dobra, to tak. No i dobrze, pasuje mi.
A, dobra, zielone, że zamknięte.
Tam, o, dzień dobry, witam. Hey man, it's me, your friend.
Okej.
I glitch outside, let me in. Haha. Nie?
Nie.
Chyba cię powaliło?
Nie wpuszczaj go.
Co? DJ, generator, generator, halo, jak to się robi?
Dobra.
O, tu.
Przytrzymuję, że.
Dobra, dobra. Dobra, to ja patrzę kamery. O, Jezu! <laughs> Dostałem, jo, jumpscare'a, dostałem, zesrałem się.
Lecę. Zamknąć.
Nie, zadzwoń telefon, trzeba zadzwonić, ja nie wiem, halo.
Ale co?
You've reached the Center for Anomaly Control. No, dostałem tego. Dostałem jumpscare'a. Anomalia jakaś była.
Wejście, lewy korytarz, prawy korytarz.
O, dzień dobry, to Jay? I need to get in quick.
Co?
I need to use your toilet room. What? It doesn't look good, man. Idę zobaczyć to.
Nie?
Ja go nie wpuszczam.
Te drzwi zamknięte są.
Znaczy tu masz mapę, nie?
Dobra, i tak będę sprawdzał. DJ, jego morda mi się nie podoba. Limited time offer for only <laughs> you can decline. Nope.
Nie?
Nope, thank you.
Robuxy nie?
Ja nie chcę Robuxów. Znaczy, mnie nie stać. Jestem za biedny, żeby mieć 2000 Robuxów u siebie. Dobra, drzwi są zamknięte.
Przyszedł nasz kolega z pracy.
Znowu go wpuściłeś? Nie.
No wiesz, no tak. Bo powiedział, że jest mu zimno, nie? I mam go wpuścić.
Dobra, kamery patrzę. Tu jest zamknięte. O, otwarły się! Tu jest więcej tych!
Because...
Tu jest więcej emergency doorsów, które się otwarły. Szukaj.
Ta. Środek.
Ja nie wiem, gdzie jest środek chyba. Dobra, chyba widzę.
I smell really bad.
Widzę, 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 widzę.
Wpuścić go?
Nie.
Nie? A, bo śmierdzi to.
Dobra, zamknąłem.
Dobra.
Uważaj na ten. Uważaj na jakiś ten teges. Bo drzwi były uchylone lekko.
Dostałem tego samego jumpscare'a. <laughs>
<laughs> Zemsta. O, dzień dobry. Co? Hey man, it's me, your friend.
A, Team Revive.
Nie. Do widzenia. Już to mówiłem. Dobra.
A, myślałem, że po prostu możesz ten, nie?
Patrzę tam. Dobra. Tu jest zamknięte, tu jest zamknięte. Tu jest zamknięte. Tylko trzy, cztery, trzy są, nie? Trzy.
Ta, na razie 3. Zobaczmy, jak dalej.
Dobra, ale Nightmare Moda to ja nie gram. Kto to jest? Halo? Hello, that...
Hello there, friend. I need to check into room.
I mean, he's suspicious, but I will let him in. Hello there. Okay. Ej, drzwi się otwarły!
Są otwarte drzwi.
Wiem, zamykam.
Tomatoes, are there a fruit or vegetable?
Vegetables. Vegetables.
Nie jest dziwny, wszystko jest spoko.
Pokaż, pokaż, pokaż. O, fajnie. To mi nie... No wcale!
Chłop był, wiesz, tak w ubraniu takim.
<laughs> Widziałeś jego strój? Widzisz ty jego strój?
No.
To nie... Przecież to diabeł jest!
Chłop jest szybki, no.
Toż to diabeł, a ten go wpuścił.
Nie.
Nie, no nie mogę. Ale przestań.
O, kolega z pracy. Chodź, chodź.
Nie, nie wchodź, przestań. Widziałem, co zrobiłeś, nie kłam. Dobra, kamery. Halo, kamery? Dobra, zamknięte wszystkie jest. Dobra, boję się troszkę. Power, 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 nie sprawdziłem. Halo, halo? Dobra, jest. Zrobiło się to. Co, ej? Co się z...
No tak chłop przyszedł, co nie zaczęło mrugać, więc tak czerwone kliknąłem.
Nie, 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 nie wolno wpuszczać takich ludzi. O, dzień dobry.
Wazubrach, last night, you know the monster on.
I didn't explain my room last night.
No, ta, wiedziałem to.
Oh. Czekaj. Się nie mogę mu przyjrzeć jego twarzy.
Latarkę masz pod F.
A. Działa. No taki jakiś inny. No dobra, możesz go puścić.
Normalnie wygląda.
Dobra, puszczę. Najwyżej zginę jak zwykle. Przez DJ-a.
Skill issue się to nazywa wtedy.
<laughs> Jak zginę przez ciebie? No nie wiem. Dobra, idę patrzeć drzwi. Które drzwi? Które drzwi? O kurwa. Te...
Nie, jest tu kobieta, która nie ma rąk i nogi.
No to nie wpuszczamy.
A co mówi? Dobra, drzwi zamknięte są.
No, tutaj masz mapę.
No wiem, ale lubię się przejść. Nie chcę siedzieć.
No to masz kamery.
Kurde! Mówię ci, nie chcę siedzieć jak we FNAFie, ja się boję. <laughs> Daj mi spokój. Dzień dobry, nie, wywal go. Wywal go, nie waż się go wpuszczać. Widzę cię na kamerze. Dobra, dzień dobry. Witam pana. Puszczamy, puszczamy.
Ma, tu jest kamera.
<laughs>
Nie, bo ja patrzyłem się w kompletnie złą kamerę.
O, dzień dobry, dzień dobry, kolejny pan.
<laughs> To jest?
Every day is a good day. Każdy dzień jest dobrym dniem. Jezu. A to tyle. Czekaj. Czekaj, czekaj.
Wydaje się normalny.
Czekaj, ja dupę mu sprawdzę jeszcze. Muszę przegląd zrobić. Dobra, jest git. Dam radę. Można puszczać. Dobra, drzwi trzeba sprawdzić, idę. No tutaj jest git. Zachowajmy sobie.
Hello, my name is Nicolas. Sorry, my English not good. Please, I help home here.
I have home here?
No, to jest Nicolas, nie pamiętasz go?
No, no.
Przecież on tu żyje.
A no tak, to ten. Dobra, to puszczę go.
Oż kurwa.
O, nie puściłeś.
Lecę. Drzwi.
Dobra, puściłem go dla beki. Co? Słyszałem to.
Widziałem czerwone oczy przy drzwiach. Było blisko.
A, to dobrze. A to lucky, I guess. Bo teraz coraz szybciej będzie szło.
Nie. O. Kolega z pracy. Odesłałem go na plac.
Bo teraz coraz szybciej, tak?
Nie wiem. Próbuję mieć wszystko, kurde, wiesz, tak.
DJ?
Co?
Aha, bo my musimy wpuścić tych 8 rezydentów, tak? O to chodzi.
Ja? Hello, my name is Nicolas. Sorry. A przecież już przyszedł Nicolas.
No właśnie, to jest fake? Dobra, wpuszczam go. Jeszcze jeden rezydent musimy wpuścić. Ty idź patrz drzwi. Patrz kamery, ja będę patrzył tego.
Co?
No patrz kamery, ja będę ten. Dobra, mamy tu Just back from the movies, saw the scariest movie ever. There's no way I'm gonna be able to fall asleep tonight. I mean, DJ wygląda jak jakiś taki leśny stwór. Puszczam go. Halo?
O! Już myślałem, że dostałem jumpscare'a.